Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Szpieg, pierwszy dzień ze szpiegiem w sobotę, ponieważ ostatnio w tygodniu nie mam zbytnio czasu i warunków do nagrywania, tak więc nagrywamy tylko w weekendy.
Czyli czas na pyrę. Eee.
Czas na grę.
To jest słabo, bo większość gra klasą co Zygfryd, no i dzięki temu będzie mnie trudniej znaleźć, tak.
Nagrania? Wygrywa
Nie wiem, czas, u nas tylko dwóch.
O, spam w ogóle przez milion osób na czacie głosowym.
Moje czapki nie działają, nie.
Jak to nie działają? Działają.
Działają.
Widać? Działa. Widać? Widać.
Tak.
Ty nie masz czapki przecież.
Moje czapki działają jak nie wiem co.
Wygryw! Zrobisz ze mną screenshota?
Jakiego screenshota?
No normalnego.
Słabny.
Dobra, dawaj, dawaj. Nice.
Do boju, ludzie. No i ten w każdym razie, bo nie powiedziałem, tak to trochę się zagadałem.
To jest taki niby autograf.
Eee, mapa to P L Badwater Basin, czyli ciśnięcie wózeczka.
Odpalimy strzałę? Tylko odpaliśmy strzałę?
Ja jestem szpiegiem, ponieważ to jest pierwsze nagranie ze szpiegiem.
Znaczy nie dobra, jedziemy z
Jutro w niedzielę będzie drugie, przypuszczam. Eee, no i ten. Oj, coś mi przycięło.
Wygryw, czemu nie było niedzieli, e, nie było ty, tygodnia z
Nie wiem, o czym ty do mnie rozmawiasz.
Słucham?
Nie wiem, o czym ty do mnie rozmawiasz. Serwer oczywiście mój, w ogóle też nie wspomniałem o tym.
Czemu nie było tygodnia ze szpiegiem?
Jak to nie ma? To teraz jest. Przecież gram szpiegiem.
No ale dzisiaj tylko. Ale
No tak.
Ratunku, na
dzisiaj tylko.
No bo w tygodniu nie mam czasu, więc w weekendy nagrywamy.
pomoc! Żyjesz?
To już mówiłem z trzy tygodnie temu.
Aha, a na zapas będziesz nagrywał?
Kogo?
Na zapas.
Nie, raczej nie.
Żeby było co oglądać.
Nie, raczej nie. Nie mam już tyle czasu niestety.
Dobry.
Aha.
Ja też wziąłem szpiega.
To się przebierzemy za ten.
Ja płonę.
Tam to W M jeden grają i jego tylko.
Dobra, to jest... O, o, o! Co, co to było? Skąd wiedziałeś, że tam jestem?
Tygodniu ze szpiegiem.
A bo się natknąłem na ciebie.
Co za cheater?
<laughs> Natknąłem się na ciebie.
Tak się równa cheatu.
I zobaczyłem twój cień.
Oj.
A, guzik, prawda. Przecież ja się nie ruszałem i byłem
No ale
Wygryw, co jest po
niewidzialny.
akurat...
tygodniu? Co jest po tygodniu ze szpiegiem?
No to jak ja wejdę na ciebie, na ciebie przecież ten, yy, pokazujesz się.
Koniec. A nie wiedziałem, że na mnie ktoś wszedł w ogóle.
A tam na górze byłeś, to ja wszedłem tam na górę, żeby strzelać stamtąd i natknąłem się akurat na ciebie.
Też wziąłem szpiega. Tak gorąco.
Co się dzieje po prostu, no. Ojej, to jakiś, jakiś ten, jakiś tamten. Oj, boom! Dziabłem go, wow, nie wierzę w to. Mój, mój pierwszy kill na tym nagraniu chyba. A szkoda, w sumie zanim włączyliśmy nagrywanie, szło mi troszkę lepiej.
Siedzicie jeszcze w piżamie?
Miałem serię chyba nawet czterech zabójstw z tego nożyka.
Ja
Ja też.
Zombie nie ma w tej grze nawet.
założę to na propsie.
Wiecie, co ja miałem na śniadanie? Skarpeta z parówkami.
Odejdź.
Wiedziałem, że to szpiedzy, kurde.
Jasny gwint, płonę.
Zginiesz, Zygfryd, od, od mojej... od mojego dupalacza.
Niekoniecznie.
Spali ci dupę.
Ale, a ile zakład?
Nie, weźmie apteczkę i już się nie będzie palił.
No właśnie.
Taka trudna filozofia.
Eee, dwóch na jednego to banda łysego, tchórza.
Ej, ja to nie chciałem dwóch na jednego, dobiegł do mnie.
Kto to mówi, Zygfryd?
Cześć, Zygfryd. Cześć.
Mnie tam nie ma.
Poszedłeś tam.
Miałem jeden H P. <laughs> Ale nie fart, no.
O, dwóch zabiłem, no. A, lak, halo, lak.
A, przyznam, że ten, ten lodowy sopel mi się nie, niezbyt podoba. No, będę go na razie używał, bo go dostałem go w prezencie. Mówię, a, no dobra.
Dokładną taktykę.
Stefek tutaj zwala wszystko na lagi, ma pingu jeden, ale to kole mi laguje. On ma mniej pingu niż ja w ogóle, nie wiem, czy wy to widzicie.
Ja.
Ja mam pingu dwa, a Stefek ma jeden, tak więc... Sorry, ale ci nie wierzymy. Jeśli ci laguje, to znaczy, że to wina e, twojego kompa, a nie serwera albo internetu.
To jest samo X pontonem.
No, H P miałem.
I samo X ponton.
Umrzyj.
Albo i samo X bomba.
Nie róbmy sławy innym youtuberom.
Samo X
Dobra, także tego... Um, właśnie pytanie, co tu zrobić teraz, nie? To jest takie...
Ja pierdolę.
E!
Nie przeklinaj.
Proszę nie przeklinać.
Nie używaj
No właśnie, bo za to jest kick.
Proszę przeklinać.
Ale tutaj widzę już niektórzy ładnie nauczeni kulturalnego zachowania.
Nie, nie wolno.
Bardzo mi się to podoba, że pilnują, nawet ja nie muszę. Że tak upominać.
Jak będziecie przeklinać, to wylądujecie w Hongkongu.
Upominać znaczy się.
I was Wejszemki zabija.
Tylko inni już upominają.
Jak będziecie przeklinać, to macie plus, y, to macie minus do słagu.
Haha.
Jak, jak będziecie przeklinać, to będziecie przegrywać w Team Fortressa.
Dobra, teraz to ja się zaczaję tutaj na kogoś.
No właśnie.
No co jest? Wychodzi ktoś tymi drzwiami, czy nie?
Nie powinno się przeklinać na nagraniu. Chyba, że...
On stał jak głupi, no.
Chyba, że tak.
Halo?
Nie.
Ej, Zygfryd, znasz Kazimierza Sztambrowskiego, tego, tego z szkoły
Hehehe.
Nie zna go, Altes, weź, Altes, jak może znać tego idiotę, weź, to jest debil.
podstawowej? Bo co?
Nie wiem, o kim mówicie.
O Kevinie Stambrowskim, który ten też ciągle przeklina i jest kontrolowany przez matkę jako, no nie wiem, żywa przynęta do przekleństw.
Myślę, że ja wiem. Stefek Pizza. Cześć.
Stefek, nieprawda, tu wcale nie ma szpiega.
A! Co? Co się stało?
Ajajajaj. Kurde.
Cześć!
Ej, nie bij mnie!
Spadaj, Pyro, spadaj!
Halo! Ja cię nie chciałem bić! Ty kupo, złomu.
Ale wszyscy spamują na tym czacie głosowym. Chyba w następnym nagraniu będę musiał się zastanowić, czy nie
A kto broni
Gówniak
wyłączyć
mnie waszą
jeden.
Alltalka.
w imię Ojca, Syna, Ducha?
Mocki.
Patrzcie, co się dzieje, jasny gwint.
Czy masz pańską rakietnicę?
Ale ci dosiadałem.
Widziałem dymek, to wy widzicie dymek i jak ja jestem niewidzialny, to kaszana.
Napoju?
Trzeba wyłączyć Alltalka chyba. Bo ja nie mogę gadać w takim razie, jak się gdzieś chowam. Bez sensu.
My mamy wallhacki.
No. Bo ciebie widać, ten znaczek nad tobą.
Mamy wallhacki.
I jak się będziemy z tobą porozumiewać i mówić, że haha, zabiliśmy cię, oj, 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 oj.
No właśnie, będziecie musieli pisać, to będzie straszne, prawda?
No dobra.
No chcę coś powiedzieć i muszę na...
To będzie męczarnia.
Zabiłeś mnie,
Pisać.
Oj, oj, oj. Schowałem się, nie widać mnie. Uh! Tam jest jakiś scout ledwo żywy, ale nie odważę się go zaatakować.
Co się dzieje?
Nie przeklinać, kurde.
Ale tak się zastanawiam, że może bym Krixa ściągnął.
Nie będziemy od... Od dzisiaj kurwa
Mas...
Czego chciałeś?
nie przeklinamy.
Co chciałeś, szpiegu?
Masujcie dzika.
He? Co chciałeś?
Masujcie dzika.
No nie, nie wierzę, nie wierzę!
Nie, nie ma żadnego.
<laughs> Tak się obrócił fartownie!
Przejmuj się, Zygfryd. Złe dni mijają.
Ale, ale to zlamiłem.
Tydzień. Jaki będzie następny tydzień?
Najlepszy jest sen, żebyś, żebyś się pozbył tego złego dnia.
Ale szpieg jest!
Bronić bomby, kurde.
Bieg!
Stefek ustawiłem na minimum, mniejszego się nie
Bronić bomby.
Moja rada ci.
da.
No co, ja taki biedny tutaj.
Jaki będzie następny tydzień?
No.
Weź szansę.
Zygfryd chciał gang, gangbanga i sam umarł, hehe.
Ja się nagrało.
Wiecie co, to tak się zastanawiam, czy nie wyłączyć w ogóle czatu głosowego.
Kto jeździ najwolniej czołek?
Brońcie jeszcze przez trzynaście sekund. Tego mózga.
Wyłączam Alltalk.
Pedofil!
Nagrywasz już?
Napisałem tylko, że wyłączyłem Alltalk, bo spamuję, bo spamują. Tak, nagrywam od ośmiu minut.
Uwaga, działko, działko, działko.
Kurczę, zapomniałem, że Altes jest w moim teamie, on też spamuje. <laughs> A nic, w najgorszym... Czemu jest, nie jestem przebrany? W najgorszym wypadku on też dostanie zaraz jakiegoś muta albo coś takiego. <gasps> Ciałko!
Mm-hmm.
No, dlaczego jednym ciosem zginąłem? To niesprawiedliwe.
Bo to kryt.
Zygfryd, jaki masz nóż?
Jakie co mam?
Nóż zostaje.
Ten lodowy szpikulec.
Zamrożony agent.
No właśnie.
Zmrożonego.
Kurczę, tylko teraz ja się muszę dostać gdzieś do tego działka, no.
O nie, teraz już przegięli z tym Sentry.
O nie, nie, nie. Ha!
Idę je sapować.
Ojoj. Ktoś mnie oblał jakimś mlekiem. Fuj. A nie mogę się jeszcze zrobić teraz niewidzialny, dopóki mi to nie zejdzie.
Spaj za naszą bazą, spaj za naszą bazą.
Dobra, teraz mogę.
Wygryw, a teraz zrobisz ze mną screenshota.
Umrzył, haha.
<laughs>
Wygryw.
Co?
Zrób ze mną screenshota, proszę.
Ale co to znaczy zrób ze mną screenshota? Nie rozumiem. Jak to działa? O co w tym chodzi?
No klikamy G,
No screenshot to oznacza, że musisz mieć wszystkich yy, w komplecie.
a później pięć.
Ha, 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 ha.
A później F pięć.
Już mam screenshota.
No to masz, rób screenshota, czy co tam chcesz, Kapik, co?
Dzięki.
Super.
Tak jakbym miał autograf.
Fajna. Nowa forma autografu. Nowa era znaczy się. Dobra, spróbuj jeszcze raz tutaj.
Strasznie długo mapy. A to może się przydać.
Inżyniera. Tylko że kurczę, mało u mnie H P. No nie no, co za... Przeklęty scout. Akurat musiał wyskoczyć tak jak ja, no co za niefart! Nie, tak jak mówiłem wielokrotnie, jestem dość cienkim szpiegiem. Patrzcie, w połowie tabeli w ogóle. Siara jak diabli.
Jak to możliwe? Wrzucili mnie tam, rozwaliłem to.
Gdzie cię wrzucili?
Jutro może Oltok będzie, zależnie od tego, jaki będzie poziom, że tak powiem, młodzieży spamującej.
Weźcie ich od tyłu. Są na zewnątrz.
A nie mam nic przeciwko, żeby młodzież tak zwana przedmutacyjna, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi, e, korzystała z czatu głosowego.
Zygfryd, za tobą jest staj.
Tak samo jak nie mam nic przeciwko temu, żeby grali, żeby się wydali, żeby to byli free playe, ale żeby nie spamowali.
Ktoś zginął. I dobrze.
No nie. Nie wierzę w to, <laughs> po prostu nie wierzę. Nie, jestem beznadziejnym szpiegiem, więc te odcinki e, ze, ze szpiegiem będą po prostu tragiczne.
I kto ma medyka, bo chcę rozwalić centrum, żebyśmy wygrali ten mecz.
Będzie level minus dwa, jeśli chodzi o skilla. Nie umiem, ja jestem noobem.
Dobra, wygryw. Wygryw, ja biorę medyka i na Uberze wchodzimy tam i ty niszczysz wieżyczki, okej?
Dobra. To ładuj tego Ubera.
Okay? Ładuję, ładuję.
<laughs> I z rewolweru, no co to jest naprawdę szpieg? No super.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy! Dziękuję.
Ała. Ej, podlecz mnie, Kapix, jestem za tobą. Nieważne.
To jest spoko.
No! Pixel.
No i przegrana. Uciekamy się schować.
Overtime. Mm-hmm.
Aaaa!
Ah! Chodź! Fuck.
Hehe. Nie znaleźliście mnie.
Ja mam dobrą kryjówkę.
Ja im uciekłem.
Może jakichś inżynierów i działka?
Dobra.
O, nie, jakie tam przemieszać do przodu? Nie. W ogóle patrzcie, znowu zapomniałem.
Znam genialną kampę dla spajów.
E, zapomniałem wyłączyć głosowanie, bo ostatnio ktoś mi...
Zygfryd, ustawiasz mniejszy czas spawnu.
Nie da się. Ustawiłem na zero, chyba, znaczy na jedną sekundę, chyba że to jest zły parametr, nie wiem.
No to lipa. Jest dziesięć sekund.
Zygfryd, patrz, jaka kampa.
Co?
Nie, nie widzę.
Daj się niewidzialnym i tu stój.
Ej, koledzy, chcecie darmową broń, to mogę sekretnego Saxona komuś wysłać.
No właśnie, wysłałeś się?
Nie słyszę cię, co ty tam rozmawiasz.
Sekret u Sextonie.
No, chcę komuś prezent wysłać losowy na serwerze, chcecie?
No.
Spoko, przyjaciele.
Dawaj.
Spróbuję może jako demo mam. O, Ksenion rozdaje broń.
Ja chcę, ja dostanę. Nie dostałem. Lipa.
Matsu Nakatsu dostał jakąś giwerę. Ciekawe co dostał. O, Ula Polski Pal. No, może być.
Już nie mam. Co dostał?
Ej, ej, co wy na to, że jeszcze, jeszcze jedną rundkę z takim prezentem zrobimy?
Ja nie mam bycia co on mówi w ogóle, strasznie go kiepsko słyszę, nie wiem, może wy rozumiecie co on mówi, ale ja niekoniecznie.
Unusuale.
Ale zlamiłem, la ha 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 ha.
Czy na prezent?
Dobra, gruby, teraz nie będzie takiej zabawy.
Rzuciło na górę?
Jeszcze jedną losową osobę. Kurczę blade, to on tutaj widzę ma dużo giftów.
Ja.
Ile ty masz tych sekretnych Saxtonów?
O fuck!
Co tym razem dostał Company Man. Ciekawe co?
Mam gorące rękawice uciekiniera.
Cze... Wygryw, czemu się nie odzywasz? Masz fochomana?
Bo jestem skupiony. Tak skupiony, że jak się odezwę, to mogę pocisnąć klocka i co wtedy?
Jesteś skupiony.
Mm.
Jezu, ale ludzi.
To baw się dobrze.
Dziękuję.
Zrobienie kupi.
Ja, ja lamię szpiegiem generalnie i się o to strasznie denerwuję. Dlatego się mało odzywam.
No.
No, jakieś ubery, jakieś pyry, bo oni wiedzą, że jestem szpiegiem, to oczywiście pyry jeszcze biorą na dodatek.
Zabijają biedny. Debile.
Jak żeby inaczej. No gdzie mam kogoś zabić? Nie ma takiej opcji po prostu.
Nagrywasz jeszcze?
Widzę cię, Zygfryd.
Cicho.
Wygryw, ty nagrywasz jeszcze?
Tak.
Aha.
Spoko.
Ja miałem nadzieję, że doskoczę tam tej rury i nie wyszło.
Ile już minut?
Co?
Ma ktoś coś do sprzedania?
Ile już minut nagrywasz?
Nagrywam od siedemnastu minut, czyli jeszcze jakieś trzy cztery minuty do końca.
Dam, dam, dam. Zrób kiedyś godzinny odcinek, żeby nikt nie marudził, że mało filmów.
No jak kto to będzie oglądał?
Ja.
Ja będę oglądał.
No to chyba będziesz jedyny.
Cała Polska będzie oglądała.
I medyk mieli backstepa.
Wygryw, masz hejterów?
<laughs> Na pewno.
A mogę nim zostać hejterem?
Jak bardzo chcesz.
Hmm. A może nie, nie będę.
Ktoś tam pyta, co tak cicho, więc właśnie odpisuję, że wyłączyłem Alltalk, bo kilka osób spamowało głosowo za bardzo.
Podkramiacz, ale po, podkramiacz jest fajny.
No brońcie to!
Nie!
Tak!
Idę za bokiem.
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Ej, bo zaraz zostaniecie po kiku.
Sorry. On zaczął.
No nie! No, <laughs> haha.
Nadchodzę.
Zatańczmy kongę, tę kongę.
Nie tak w tej chwili, kolego.
Czemu?
No, udało mi się go załatwić.
Musimy bronić.
Teraz jednak wypadałoby <laughs> poczekać na apteczkę.
Zawsze jest czas.
Bo cienko ze mną.
Na kongę!
Wiesz, kiedyś też tak myślałem, ale jak robiłem na Man versus. Machine misję, to już tak przestałem myśleć.
Kurde, Pyro!
Myślę teraz, jak tu się zczaić tak, żeby nie zginąć, a żeby jednak przeciwników załatwić.
Nienawidzę!
Latarki się skończyły.
No nie, nie wierzę, że mi to nie wyszło. Ja pierdzielę, jeszcze bym zginął przez to.
Teraz jest czternaście sekund.
Czekaj, czekaj.
Aaaa!
Nie mogę tutaj za bardzo się pchać.
Dosyć tego dobrego, biorę jednorękiego bandytę.
Lol.
Co to jest Altalk? Wygryw?
Niezły strzał.
To jest jak wszyscy, jak słyszysz przeciwników, jak mówią. Przez mikrofon.
Aha, czyli Blue nie słychać?
Nie.
To możemy taktyki omawiać.
Możemy.
Wreszcie. Dobra, jaka taktyka?
To moja taktyka jest taka, że ja spróbuję teraz nie umrzeć. Koniec.
Dzisiaj tego solda, on się ciągle kampi.
Czekajcie, a może tego inżyniera bym zabił? Nie! <laughs> Kurczę, so close!
Ty się kapujesz, więc dobrze, dobrze.
A przynajmniej coś rozwaliłem, no. Ale generalnie wypadałoby zakończyć ten odcinek, ale dobra, no.
Mhm.
Dzi- dzisiaj jest marnie, przyznaję się, bez bicia. Więc poczekamy po prostu do końca tej rundy. Chyba że to nie, czekajcie, jak to ma być jeszcze siedem minut, to nie.
Za... E, coś zacinało.
Jeśli zaraz nam przepchną ten wózeczek, to do tego momentu, a jak nie, no to nagrywamy jeszcze może z dwie minutki. Może trzy. On mnie chyba szukał.
I jedziemy z tym koksem.
Huh! Ale fart, jeszcze w ogóle face staba jakiegoś mu zrobiłem chyba, nie wiem.
Wyczułem
Ale no to było fartowne, myślałem przez chwilę, że za mnie załatwi już.
Jedziemy z tym wózkiem. Wygryw, masz jakieś bronie do szpiega? Jakieś powtórki?
Nie. Jakieś co?
Powtórki, czyli yy, tak propos widać.
Nie, nie mam. Nie.
Widać ciebie, jak rozmawiasz, dymek.
No nie widać, bo przecież oni nie widzą mojego mówienia. Wy widzicie, oni nie.
Ja muszę sobie niedługo sprawić mikrofon.
Mniej więcej kiedy wstawisz odcinek?
Ajajaj. Ten teraz? To nagrywamy?
Tak.
Za dwie godziny? Od momentu jak serwer padnie? Coś takiego.
A ten Zygrys? E, co ja chciałem? E, dlaczego w którymś tam odcinku napisałeś, e, że to jest siódmy odcinek, a nie trzeci?
No bo chodziło o dzień tygodnia.
Aha, okej, a, okej.
Ale rozwaliłem teleport, ta śmierć była warta tego.
Ej, jak ktoś do rankingu, to jeszcze wygramy.
Dobra, to co?
Zygryz, gdzie idziemy?
Ostatnie życie.
Widać dobrze, dobrze.
No tak, w dziesięciu, brawo, nie?
Zygryz, czekaj na mnie!
Ostatnie życie, do boju!
Dwóch na jednego to walnęły tego.
Do boju! Zabiłem im medyka przed śmiercią. <laughs> Dobra, i to było na tyle naprawdę. Akurat przeciwnik nam chyba dopcha wózeczek do dziury.
Company Man. On był tutaj chyba...
Ja się z wami żegnam, zapraszam jutro, myślę, że jutro, czyli w niedzielę koło dwunastej spróbujemy znowu coś nagrać.
A jestem dopiero po trzeci raz z rzędu na odcinku.
Nie obiecuję, ale tak jak mówię, spróbujemy.
Ja jestem raz drugi.
To było na tyle, trzymajcie się i do następnego, może o jedenastej, nie o dwunastej.
A trzeci, jestem lepszy.
A ja czwarty raz piąty jestem najlepszy.
Tak czy siak to było na tyle, trzymajcie się i do następnego, hej!